Sprzedaj mi ten długopis. Dzisiaj nauczę Ciebie, jak sprzedawać wszystko komukolwiek i o każdej porze. Jeśli chodzi o sprzedaż i o zamykanie, istnieje wiele technik czy sposobów, aby to zrobić, ale jakie faktycznie działają? Zapraszam, Rafał Szrajnert.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Jak najlepiej sprzedawać swój produkt albo usługę na hałaśliwym, nasyconym i konkurencyjnym rynku? Dziś podzielę się z Tobą trzema potężnymi sekretami, których możesz użyć, aby sprzedać wszystko komukolwiek. Zapamiętaj trzy przykazania. Po pierwsze, ludzie kupują z powodu emocji. Po drugie, klienci kupują, żeby coś zdobyć albo pozbyć się jakiegoś problemu. I po trzecie, ludzie nie kupują produktów i nie kupują usług, kupują historię. Jak na przykład, przekonasz się później, nie będę zdradzał szczegółów. I na pierwszy rzut oka sprzedaż na rynku nie powinna być trudna, biorąc pod uwagę w ogóle, że ludzie chcą kupować. Ludzie uwielbiają kupować i biorąc pod uwagę statystyki, jasne jest, że ludzie niezależnie od poziomu dochodów znajdą zawsze coś, na co warto wydać swoje pieniądze. Jednym z powodów jest to, że ludzie są pod wpływem psychologicznych tak zwanych wyzwalaczy marketingowych, bo trudno jest zachować racjonalność, gdy używa się psychologii emocji czy psychologii kupowania i dodatkowo w ten sposób angażujemy uczucia. Więc sekret pierwszy. Ludzie kupują z powodu emocji. Wspomniałem już o tym, że jest to jeden z trzech filarów, bo pierwszą tajemnicą jest to, że ludzie nie kupują z powodu logiki. Ludzie kupują z powodu emocji. I decyzję o zakupie podejmują na podstawie emocji i dalej po prostu logicznie to uzasadniają. Chcę, żebyś pomyślał o czymś, co chcesz kupić. Może to być samochód, dom, albo może to być cokolwiek innego. Wybierz sam. Kiedy już sobie wyobrazisz, zadaj sobie pytanie, dlaczego chcesz to kupić? Dlaczego chcesz ten konkretny przedmiot? Jaki jest powód, dla którego chcesz posiadać ten przedmiot? Może to nowy garnitur, który świetnie na tobie wygląda, a może nowa sukienka, może to nowy samochód, może nowy dom albo wymarzone wakacje. Ale dlaczego chcesz to kupić? Teraz chcę, żebyś zgłębił się trochę bardziej w to pytanie. Myślę, że jeśli zdejmiesz te powierzchowne motywy i znajdziesz prawdziwy powód, to zdasz sobie sprawę, że kupujesz emocje. Zrozumiesz, że Twoje zakupy są kierowane dokładnie przez nie, czyli przez emocje. Niektórzy kupują ze wstydu. Myślą, że jeśli nie posiadają określonego przedmiotu, będą wyglądać głupio. Ludzie kupują nawet O dziwo ze strachu. Boją się na przykład, że jeśli nie kupią tego produktu, to coś stracą. Może na przykład kupisz swój przedmiot, wymarzony przedmiot z powodu chciwości, ponieważ posiadanie tego przedmiotu pomoże Tobie zarobić więcej pieniędzy. A może kupujesz to z powodu hojności. Być może uważasz, że zakup tego przedmiotu pomoże innym ludziom. Często kupuje się też z powodu depresji albo z powodu nudy. Wiele osób jest przygnębionych albo znudzonych swoją pracą od 9 do 5 i kupują wakacje jako pewnego rodzaju ucieczkę. Więc jak widać, powodem, dla którego kupujemy, są często przyczyny emocjonalne. Będziemy kupować z powodu emocji i później usprawiedliwiamy to logiką. Czyli pamiętaj, sprzedawaj funkcje i korzyści, a dalej wynikając z tego emocje i wspomnienia. Pomyśl więc. Wyobraź sobie moment, kiedy komuś coś sprzedajesz. Czy mówisz tylko o funkcjach i o zaletach, a może naciskasz na te emocjonalne przyciski? Pamiętaj, dlatego nie mów tylko o funkcjach i o zaletach swojego produktu bądź usługi z praktycznego albo logicznego punktu widzenia. Znajdź pewien sposób, by przemówić do ludzi na poziomie emocjonalnym. Dowiedz się, jakie przyciski emocjonalne można wcisnąć za pomocą Twojego produktu. Weźmy obecny e-commerce w internecie. Wszystkie sklepy e-commerce z najwyższej półki to mistrzowie w sprzedaży za pomocą emocji. Jedną z taktyk jest właśnie naciskanie tych emocjonalnych przycisków w drodze zakupowej. Czy może zauważyłeś, że bardziej prawdopodobne jest, że zakochasz się albo polubisz osobę, którą częściej widzisz? Chodzi tutaj o częstotliwość, bo znajomość i sympatia odgrywają potężną rolę w sprzedaży. Pomyśl, dlaczego zamawiasz zawsze ten sam posiłek w restauracji. A może dlaczego jesteś przywiązany do swojej dzielnicy, w której mieszkasz i czujesz się trochę niekomfortowo, kiedy następuje w niej jakaś zmiana. Bo jeśli rozumiesz, co jest znajome w świecie Twojego potencjalnego klienta, jakim językiem on się posługuje i jakie przeżywa doświadczenia, to będziesz miał łatwiej, zwiększając liczbę konwersji online czy realnie w sklepie, jeśli sprzedajesz bezpośrednio. To zamiłowanie jest właśnie powodem, dla którego często znajdujesz koszyk w prawym górnym rogu strony internetowej, sklepu internetowego, bo to jest coś, co jest dobrze znane na całym świecie. Koszyk do kliknięcia jest tam zawsze. Inną przekonującą taktyką sprzedaży, która jest stosowana przez marketingowców, jest stymulacja emocjonalna. Istnieje pewien powód, dla którego strach, pożądanie czy inne emocje sprzedają. Emocje odgrywają ważną rolę w sprzedawaniu czegokolwiek, komukolwiek. I teraz sekret numer 2. Ludzie nie kupują sobie drogi do czegoś, kupują swoją drogę wyjścia z czegoś. Ludzie często coś kupują, bo myślą, że rozwiąże to ich problem. Mają problem, który chcą rozwiązać i musisz ich przekonać, dlaczego to właśnie Twój produkt albo Twoja usługa rozwiąże za nich te kłopoty. Bo sprzedając coś potencjalnemu klientowi, musisz zadać sobie pytanie, z jakiego problemu oni kupują wyjście.
Czego chcą uniknąć i jaki problem pomagasz im rozwiązać, bo ludzi będzie stać na to, na co chcą, żeby ich było stać. Spotkałem wielu takich, którzy borykają się z problemami finansowymi, mówią nie, żeby na przykład zapłacić za kurs odnośnie reklamy w internecie, który mógłby na przykład zwiększyć ich możliwości zarobkowe w firmie, a na przykład mówią tak dla drogiego telefonu czy telewizora, czy muszą mieć nowego iPhone'a. To jest paranoja. Według naukowców zakupy pomagają ludziom poczuć się lepiej. Oczywiście tak zwana terapia zakupowa pomaga im uciec od poczucia bezradności albo od smutku z powodu sytuacji, w której się obecnie znajdują. Sama możliwość dokonywania wyborów podczas zakupów przywraca im poczucie osobistej kontroli. Podobnie jak przejadanie się albo picie alkoholu. Te nasze zakupy, kupno reguluje w pewien sposób stres. Czy próbowałeś kiedyś sprzedać produkt albo usługę potencjalnemu klientowi, który naprawdę tego potrzebował, ale na przykład byłeś zaskoczony, gdy podawał wymówkę, by nie kupować? Kiedy przyszło do uzyskania od niego tego finalnego zobowiązania, tej płatności, często słyszysz wymówkę w rodzaju na przykład pozwól mi o tym pomyśleć, czy muszę się zastanowić. Więc czy taka wymówka w ogóle jest prawdziwa? Czy może jednak jest to pewnego rodzaju zasłona dymna i oni przed Tobą ukrywają prawdziwy powód, dla którego nie kupują? Więc jeśli chcesz sfinalizować sprzedaż, to musisz zrozumieć potencjalnego klienta. Możesz użyć skutecznych technik, aby przekonać klientów do zakupu u Ciebie. Więc zastanów się, jak dobrze rozumiesz swojego prospekta, jak widzisz te relacje pomiędzy nim a sobą. Kwota, jaką zarabiasz na sprzedaży, jest wprost proporcjonalna do tego, jak głęboko właśnie rozumiesz ból rynku docelowego, tego docelowego klienta, bo musisz dogłębnie rozumieć wszystkie problemy, z jakimi borykają się ludzie i musisz dowiedzieć się, jak możesz złagodzić część ich bólu, więc zadawaj pytania, aby ten ból urealnić. Pytania takie jak na przykład, co się stanie, jeśli nie zajmiesz się tym i nie znajdziesz na to rozwiązania. To sprawia, że potencjalny klient myśli o niepożądanych konsekwencjach. Kolejne pytanie, a ile będzie Cię to kosztować, jeśli nie rozwiążesz tego problemu? To wydobywa pewien ból, więc jeśli Twój produkt albo Twoja usługa może zaoferować takie idealne rozwiązanie problemu tego potencjalnego klienta, to zapewni Tobie władzę. Na przykład prospekt nie ma pewności siebie podczas wystąpień publicznych. Ty sprzedajesz program, który dotyczy właśnie pracy nad pewnością siebie i nad przemawianiem za, dajmy na to, 2000 zł. Czy to drogo? Cóż, to zależy od tego, jak podejdziesz do tego potencjalnego klienta. Bo dzwonienie na zimno do potencjalnego klienta, czyli do tego prospekta, ma dosyć niskie szanse na uzyskanie wyników, jeśli sprzedajesz dosyć drogie produkty. Kiedy dzwonisz, to po prostu osoby nie są gotowe do inwestowania i aby zwiększyć swoje szanse na sprzedaż, to powinieneś wykonać kilka kroków, które usprawnią cały proces. Co musisz zrobić? Musisz pokazać wartość swojej usługi czy swojego produktu.
Chcesz, aby prospekt zobaczył, jak wyglądałoby jego życie, gdyby mógł pewnie przemawiać publicznie i jak ta nowa pewność siebie poprawi inne dziedziny jego życia, w tym rozwój kariery. I kiedy Twój klient zobaczy rozwiązanie obecnej sytuacji, która jest nie do zniesienia, to Twoja oferta dla niego będzie pewnym rozwiązaniem tego problemu i łatwiej będzie Tobie go zamknąć, zrobić ten close. I sekret trzeci. Ludzie nie kupują produktów i usług, kupują historię. Tak, to prawda. Bo kiedy istnieje nieskończona liczba opcji na rynku i w internecie, to kupujący często mają do wyboru oczywiście masę opcji, masę produktów. Więc jak Ty możesz się wyróżnić? Dlaczego mieliby kupować od Ciebie, skoro istnieją setki podobnych konkurentów? Jak możesz dodać jakiś rodzaj emocjonalnego zagrania, jeśli sprzedajesz zwykły towar, taki jak właśnie długopis? Jaka jest różnica między długopisem za parę złotych a markowym za kilkaset? To ten sam długopis. One mają te same funkcje, więc droższy musi się sprzedawać ze względu na historię. Więc pamiętaj, jeśli dodasz dobrą historię do przedmiotu, będzie się on lepiej sprzedawał. Zastanów się, jaka jest historia Twojej marki. Jak możesz wprowadzić historię do wszystkiego, co sprzedajesz? Może masz świetną historię o tym, jak powstała Twoja marka, a może Twoi klienci mają świetne historie o tym, jak wpłynął na nich Twój produkt bądź usługa. Referencje klientów są właśnie świetnym źródłem do opowiadania historii. I pamiętaj, na dzisiejszym nasyconym rynku strategie zamknięcia tej sprzedaży czy transakcji pozwolą Tobie wyprzedzić konkurencję. W miarę jak konkurencja oczywiście staje się coraz bardziej zacięta, to zadaj sobie pytanie, jak możesz wyróżnić się pośród wszystkich innych firm czy spośród freelancerów, którzy oferują podobne usługi do Twoich. Jak negocjujesz wyższe stawki za to, co robisz? A jeśli sprzedajesz w serwisie Amazon albo eBay, czy na Allegro, bądź innych, to w jaki sposób przekonujesz ludzi do kupowania u Ciebie? W filmie Wolf of Wall Street, czyli Wilk z Wall Street, Jordan Belfort prosi swoich sprzedawców o sprzedanie długopisu. Znasz ten tekst z filmu. Sprzedaj mi ten długopis. Sell me this pen. Mniej więcej tak to powiedział Leonardo DiCaprio w filmie. Jeden ze sprzedawców, z maklerów, bierze pióro i prosi Jordana o napisanie czegoś. Nie może, ponieważ nie ma długopisu, więc nazywa to popytem i podażą. Jeśli potencjalny klient nie ma tego, co sprzedajesz i potrzebuje tego produktu, to kupi od Ciebie. Ale co jeśli ten potencjalny klient nie potrzebuje długopisu? Zastanów się. W dzisiejszych czasach ludzie robią notatki albo zostawiają wiadomości na swoich po prostu smartfonach, czy nawet zostawiają wiadomości głosowe.
I tych elementów brakuje właśnie w promocji, bo brakuje Tobie odpowiedniej historii potencjalnego klienta, nie wiesz, dlaczego on mógłby kupić ten długopis. Jeśli na przykład wiesz, że mają pewien powód, to dowiedz się dlaczego, czym jest ten powód. Dowiedz się, czego szukają i co ich do Ciebie przyniosło. Kiedy poznasz ich historię, to znacznie łatwiej będzie Tobie im sprzedać. Jeśli wiesz, że ich marzeniem jest na przykład podpisanie ważnej, niepowtarzalnej super umowy w szczególny dzień za pomocą specjalnego długopisu, to łatwiej będzie Tobie zamknąć ich wizytę, oferując właśnie drogi długopis. A może na przykład będą szukać prezentu dla wspólnika, no to też nie kupią nic taniego. I dzięki temu spotkasz również mniejszy opór, proponując właściwe rozwiązanie, czyli w tym przypadku droższy długopis. I kiedy zrozumiesz te potrzeby, bóle i marzenia potencjalnego klienta, to będzie Tobie łatwiej zamknąć ten deal. Jeśli Twoje produkty i Twoje potrzeby dla potencjalnego klienta są do siebie dopasowane, jeśli Twoje produkty i potrzeby potencjalnego klienta są do siebie dopasowane, to łatwiej im będzie zainwestować w Twoją ofertę. Te umiejętności sprzedażowe oczywiście nie dotyczą tylko sprzedaży produktów i usług klientom z dowolnej branży. Możesz ich również używać w innych dziedzinach swojego życia, aby sprzedać cokolwiek komukolwiek. Bo jeśli rozumiesz potrzeby swojego na przykład pracodawcy, to możesz wykorzystać te informacje do wynegocjowania dla siebie podwyżki. Jeśli ty i na przykład twój współmałżonek nie zgadzacie się w jakiejś kwestii, to zadawaj pytania. Dowiedz się, jakie są nadzieje i jakie są marzenia małżonków w tej danej kwestii, która was dzieli. Czy są zdenerwowani, że na przykład prace domowe nie są sprawiedliwie podzielone? Czy też dzieje się coś innego? Jak czułby się Twój współmałżonek, gdyby na przykład sytuacja w domu zmieniła się ku ich zadowoleniu? Następnie, kiedy dojdziesz do sedna problemu, zamykasz, czyli robisz ten close, zamykasz współmałżonka na rozwiązanie, które masz w głowie. Czy w dowolnym momencie można sprzedać każdemu cokolwiek? Jeśli zastosujesz te trzy strategie, które omówiłem, to będziesz w stanie łapać za emocje i będziesz w stanie stosować te psychologiczne taktyki, aby zamknąć sprzedaż. Aby dowiedzieć się więcej o tym, jak zamknąć każdego, kto kupuje cokolwiek w dowolnym momencie, używając słowa pisanego, kliknij w link, który jest w opisie tego filmu na YouTubie, bo mam tam świetny kurs online o tym, jak pisać reklamy, które dotyczą sprzedaży. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. Pozdrawiam, Rafał Szrajnert.